Dzień siedemnasty to jest dzień po prostu, no, najgorszy w moim życiu. To, to, to jest gorsze po prostu no, od, no, od śmierci kogoś bliskiego.
I nagle ginie właściwie, no, jakby się rozpłynęła w powietrzu.
Ja w każdej rocznicy się boję, bo ja tak naprawdę nie wiem, jak długo ja jeszcze będę czekać. Ja nie wiem, ile ja tych rocznic jeszcze będę musiała przeżywać. Nie wiem. To jest tak samo, jakby to była rocznica, dzień śmierci mojego dziecka, tak? Ja tak, tak, tak myślę sobie, że to już tak jakby, no, no Iwona gdzieś tam no, no mi zniknęła, tak? Także to, także to tak, może jest to takie za duże y, trochę, trochę określenie, ale no taki, no taki dzień takiego smutku, takiego, no wręcz można by powiedzieć żałoby, tak. Jak matka chodzi z dzieckiem swoim w ciąży i doskonale pamięta narodziny swojego dziecka, tak ja doskonale pamiętam ten dzień, siedemnastego lipiec. Tego dnia nie da się zapomnieć.
Uważam, że to jest rola matki, każdego rodzica, który chce wiedzieć, co się z dzieckiem swoim stało. Nie wyobrażam sobie się załamać, zlekceważyć, powiedzieć: mam już dość.
Iwona Wieczorek zaginęła bez śladu trzynaście lat temu. Ostatni raz widziano ją w Sopocie, ekskluzywnym kurorcie, miejscu pełnym ludzi i kamer. Do dzisiaj nie tylko nie wiadomo, co stało się z dziewiętnastoletnią maturzystką, ale nie istnieje także żadna przekonująca hipoteza śledcza, która mogłaby nas przybliżyć do rozwiązania sprawy. Czy w sprawie, która jest jedną z największych zagadek polskiej kryminalistyki, może dojść do przełomu?
Piątek w nocy z szesnastego na siedemnastego lipca zginęła dziewiętnastoletnia Iwona Wieczorek.
Sobota, siedemnastego lipca dwa tysiące dziesiątego roku.
Cały dzień zaginięcia Iwony i zgłoszenie zaginięcia mojej córki na policję pamiętam doskonale. Jest około godziny, około godziny dwudziestej, siedemnastego lipca.
I postanowiliśmy właśnie razem z tą młodzieżą, z którą Iwona była na tej nieszczęsnej wtedy imprezie, po prostu udać się na policję zgłosić.
Straszna się zrobiła ulewa w Sopocie. Odczekaliśmy trochę, postanowiliśmy zgłosić zaginięcie Iwony na policję. To był drugi szok.
Gdyby policjanci posłuchali zrozpaczonej matki i rozpoczęli poszukiwania w dniu zgłoszenia. Jednak tego nie zrobili. Posłuchajcie, jak potraktowano panią Iwonę Kindę, gdy składała zawiadomienie. To przeraża, ale taka jest rzeczywistość niestety w wielu komendach w Polsce.
Wie pan, ja się dowiedziałam o tym, że Iwona zaginęła około godziny dwunastej. Tak? To znaczy, że jej, że jej nie ma.
W sobotę, w południe.
Że jej, ja po prostu miałam jakąś taką blokadę, w ogóle nie wiedziałam, co się z nią stało, co się mogło z nią stać. I zaginęła, no to jest, mówię, zaginęła, no przecież wróci zaraz, to przecież wróci. I tak, i pan, szok. To był po prostu jeden wierny, totalny szok, co, co ja wtedy przeżyłam. No ale nie ma, nie ma, nie ma. Płacz, nie ma. Rozmowa z siostrą, rozmowa z koleżankami. No to cóż, no nic innego mi nie pozostaje, tylko iść i zgłosić to na policję.
Iść na policję. Mhm. Tego dnia pani zgłosiła. To było gdzieś tam po południu trochę.
I tego samego dnia. Wie pan, gdybym ja miała jakieś wątpliwości, że Iwona mi znika, że coś jest jakiś problem z Iwoną, że Iwony nie ma, to ja, to ja bym olała to, że tak powiem brzydko.
Tak.
Ja bym w ogóle poszła sobie, e, tak, poszła sobie do domu, a wróci, nie ma problemu i
No tak, jakby było wiadomo, że, że nie wraca na noce, czy to się zgadza, tak, że gdzieś tam waruje. No jasne. No jasne. Mhm.
Wszystko jest, wszystko jest normalne i, i, i naturalne, na pewno się znajdzie, ale ja wiedziałam, że tak po prostu nigdy nie było.
Mhm.
I, i coś się wydarzyło wtedy, w ten, w ten dzień. Chcę zgłosić zaginięcie Iwony i pan mówi, ach, pobalowała.
Mhm.
Co on mi tak mówi? Jak on to powiedział? Jest, wie pan, jak to tak się mówi na młodzież, o Jezu, uciekło mi teraz to słowo. Eee, na gigancie? O, jest na gigancie.
Mhm.
Jest na gigancie.
A skąd on to wie?
Ja mówię, proszę pana, ja mówię, na jakim gigancie? Ja mówię, co to w ogóle znaczy? Pochlała, gdzieś tam zabalowała, może śpi. U koleżanek poszła sobie, pojechała gdzieś tam na półwysep i na pewno wróci. Ja mówię, proszę pana, chce pan, jeszcze trzy razy się mnie pyta, czy ja chcę na pewno zgłosić zaginięcie Iwony.
Mhm.
Ja powiedziałam, że tak. A łzy jak grochy po prostu uciekły. On łaskawie. Wie pan, gdyby nie ta szyba,
Mhm. Łaskawie przyjął to zgłoszenie, tak? Bo no, no, no ja mu, im się nie chce przyjmować zgłoszeń, bo to jest dla nich praca, robota, statystyki psuje, bo...
to ja bym go... Robota. No.
Ale przyjął to, to zgłoszenie i to się...
Robota. Młodzież też tam była, która mnie powiadomiła o tym, że Iwony nie ma.
Mhm. Bo kto powiadomił?
Kasia,
Mhm.
Paweł i Marek.
Mhm.
Ta, ta, ta trójka. I oni też razem ze mną tam byli.
Tak.
I myśmy tam siedzieli do dosyć późno.
Mhm.
Proszę, tam jest pasełko. No i, i, i do, dosyć późno. I później co? Z policji się udałam od razu do Naczyrzewskiego, do naszej Panoramy Gdańskiej.
Można powiedzieć awanturach. Pan przyjął zgłoszenie o zaginięciu mojej córki. W ogóle nie potrafił się wczuć w moją sytuację zrozpaczonej matki, która pod skórą wie, że coś się wydarzyło.
Chwilą, kiedy zgłosiła się matka Iwony Wieczorek w Komendzie Miejskiej Policji w Sopocie, by zgłosić jej zaginięcie, policjant przyjął to zawiadomienie.
Matka Iwony i jej ojczym nie czekają z założonymi rękami na to, co zrobi policja. Ich działania nabierają tempa, stając się początkiem wielkiej akcji.
Tu się przewinęło naprawdę dziesiątki, setki osób przez to mieszkanie, przez ten pokój, chcących pomóc, doradzić, jak można pomóc. To był okres naprawdę takiego, takiej, takiej pełnej mobilizacji.
Zaczęliśmy drukować w szalonym tempie plakaty, ulotki. Miałam dużo pomocy ze strony właśnie kolegów i koleżanek Iwony, którzy chodzili, wyklejali cały Sopot, Półwysep. Podjęliśmy decyzję, żeby wynająć prywatnego detektywa.
Było to dosyć trudne. W końcu decyzja zapadła, żeby wynająć pana Rutkowskiego.
Policja uważa, że podjęła wszystkie niezbędne środki, by odnaleźć zaginioną.
Zawiadomienie zostało natychmiast zarejestrowane w specjalnym rejestrze. Ten rejestr został przekazany do grupy poszukiwawczej, która praktycznie na etacie każdej jednostki policji się znajduje.
Detektyw Krzysztof Rutkowski uważa, że było inaczej.
Kategoria poszukiwań Iwony była tak zwaną kategorią ostatnią. Kwalifikacja, a, wyszła sobie dziewczyna z dyskoteki, pokłóciła się z kolegami, pojechała na balety dalej, pewnie gdzieś się bawi. Tylko nikt nie wziął pod uwagę tego, co mówi matka.
Rozważane są też inne wersje. Być może Iwona spotkała na drodze, którą wracała, kogoś, kogo znała. Wsiadła do jego samochodu i tam stało się coś nieprzewidzianego. Być może gwałt zakończony morderstwem, a być może wciągnięta została do samochodu przez nieznanych mężczyzn. Ku takiemu przebiegowi zdarzeń skłania się Krzysztof Rutkowski, który po kilku tygodniach śledztwa wystąpił z sensacyjną tezą. Znam tożsamość jednego ze sprawców.
Sympatyczny młody chłopak, mieszkający na obrzeżach Elbląga, zatelefonował do mnie i powiedział: panie Krzysztofie, jeżeli pan chce, przekażę panu wiedzę, która jest dość istotna i według mojej oceny może mieć wpływ na toczące się śledztwo.
Według ustaleń Rutkowskiego Iwona została uprowadzona i zgwałcona przez trzech mężczyzn, a później wywieziona i zamordowana. Jednym z nich miał być student, który kilka miesięcy po zaginięciu Iwony popełnił samobójstwo.
Nie uzyskano jakiegokolwiek dowodu wskazującego na to, że ten chłopak mógł mieć związek z uprowadzeniem Iwony Wieczorek. Przede wszystkim w tym okresie, co nam się udało ustalić, czyli w dniach szesnastego, z szesnastego na siedemnastego w ogóle nie przebywał na terenie Trójmiasta. Przebywał zupełnie w innym miejscu i zostało to potwierdzone nie tylko zeznaniami świadków, ale analizą kryminalistyczną, czyli ustaleniem logowań jego te, telefonu komórkowego.
Wiele wersji jest prawdopodobnych, co się mogło stać z Iwoną. Bardzo dużo myślę o wersji najgorszej.
Że Iwona y, może nie żyć, że ją zamordowano, zgwałcono, zrobiono, że już nigdy jej nie zobaczę. Tak, tak silnie w to wierzę, że Iwona żyje, jeszcze z nią spędzę wiele dni, że nie dopuszczam tej myśli.
Dlaczego Paweł e, zmotywował Kaśkę, żeby, żeby ona zadzwoniła na telefon stacjonarny? Dlaczego?
Tego wieczora nie poszliśmy razem, bo ja zostałam na Przymorzu u kolegi na urodzinach, a Iwona stwierdziła, że ma ochotę iść gdzieś do klubu sobie potańczyć, no i poszła z innymi znajomymi. No ja od razu wiedziałam, że coś się stało, bo Iwona należy do takich ludzi, że jak nawet nie wróci czy coś, to napisze nawet do mamy es em es-a, że nie ma jej, jest tu i tu i będzie o tej godzinie. No i od razu się zaniepokoiłam.
Dlaczego na przykład nie zrobił tego sam? Dlaczego się pyta o Iwonę o godzinie siódmej czy ósmej rano, skoro e, był z nią na imprezie? I to taka koleżeńska ciekawość? Czy zastanawianie się, co się z nią stało? Albo czy może już ktoś wie, co się z nią stało?
Iwona pokłóciła się ze swoją przyjaciółką, stwierdziła, że nie chce wracać z nami razem do domu, poszła w swoją stronę. Kiedy ją chcieliśmy zatrzymać, ona krzyczała, powiedziała, że nie chce i z nami, że chce wrócić sama, no i poszła w swoją stronę.
Policja natomiast ma większe możliwości i środki. No, ma, no może takie osoby przesłuchać kilka razy, wiele razy. I niektóre osoby, tak jak Paweł P., był przesłuchiwany ponad sto razy.
Jak mi mówił, czasami był przesłuchiwany dwa razy dziennie, a niektóre osoby zostały przesłuchane raz albo wcale, albo dwa razy, a niektóre wcale. Niektóre osoby z kręgu Iwony Wieczorek nie zostały przesłuchane nigdy. I to jest zaskakujące. Skoro przyszła do babci, powiedziała o tym, że coś, jej, coś jest ważnego w jej życiu, pewnie i Marcie też powiedziała. Marta nie była przesłuchiwana. Nie były sprawdzane bilingi wielu osób, nie były sprawdzane bilingi matki Iwony Wieczorek.
Sprawa Iwony Wieczorek na początku nie wzbudziła naszego zainteresowania, znaczy naszego, tutaj mówię o e, e, strukturach Komendy Głównej, czyli e, Biura Kryminalnego. W dwa tysiące jedenastym roku, e, kiedy mm, zaczął się już taki szum medialny, e, e, że policja nieudolna e, w Gdańsku, że popełniono wiele błędów,
Nie były sprawdzane bilingi wielu, wielu osób w ogóle. Te bilingi, które były na przykład Patryka, to wszystko zniknęło. A jego nie było. Jego nie było kilka dni, dwie doby mniej więcej, może troszeczkę więcej, go nie było w momencie, gdy zaginęła jego, jego wielka miłość, tak? Jego, jego dziewczyna, co prawda była, nie była, bo oni się schodzili, rozchodzili, to jest, to jest tam jakby ta ruchoma granica taka bardzo płynna, czy oni byli parą, czy nie byli. Natomiast no, on zniknął w tym czasie. I w tym czasie prowadził non-stop czterdzieści osiem godzin rozmowy telefoniczne, wysyłał es em esy, nie spał, to było non-stop. Nikogo to nie zdziwiło. Do dzisiaj to nikogo nie dziwi. Do dzisiaj nikogo to nie dziwi.
Dla mnie, jako dla analityka, ta osoba po prostu kłamie. Dla mnie osoba, która ukrywa prawdę, zataja prawdę, to jest osobą, która posiada bardzo dużą wiedzę. Wśród kilku hipotez, które my przyjęliśmy z kolegą Darkiem, jedna z hipotez była także, iż związek z zaginięciem Iwony Wieczorek może mieć jej najbliższe otoczenie, w tym rodzina.
Że chłopak, który był blisko zaginionej, że chłopak, który mógł mieć jakiś motyw, ja nie mówię, że miał, bo nie mówię, że miał.
że popełniono wiele błędów, że
Gdzie on był w tym czasie? Tego nikt nie ustalił tak naprawdę do dzisiaj. Z kim on rozmawiał, mniej więcej wiadomo. Kontaktował się z kolegami, właściwie z jednym, z którymi tej nocy jeździł. Być może pozostali byli z nimi, być może w czymś mu pomagali, nie wiem. I te wszystkie bilingi, to wszystko szlak trafił, tego nie ma. Nie ma tego chłopaka, on się zjawia trzeciego dnia, bo to i mama potwierdza, przyszedł do niej, tam się oboje popłakali.
Ale go nie było. Dlaczego go nie było? Nie, nie wiemy.
Pojawił się wcześniej detektyw Rutkowski, ale nie miała tej pomocy, czy nie do końca ta współpraca pokrzywdzona, czyli matka Iwony Wieczorek, policja grała.
Naprawdę to y, pierwsze poszukiwania przez policję tak naprawdę rozpoczęły się od y, pojawienia waszego biura, czyli od momentu, gdy nie przyjechał Krzysztof właśnie.
Gdzieś imprezuje.
Płakałam, ja dzwoniłam, ja nie spałam po nocy, ja włosy darłam z głowy, e, po prostu wszystko, no, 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 bo co taki, wiesz, bezradny człowiek może zrobić, jak jest tylko zdany po prostu na policję, wydzwania do tej policji, a policja twierdzi, że ona pracuje i w dalszym ciągu nic nie wiedzą, albo mnie uspokajają, że tak, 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 czekamy, aż może wróci, tak, po, po, po tych trzech dniach, to co tu robić? No co tu robić?
Poniedziałek byłam na policji, dowiadywałam się, czy coś zostało zrobione, czy jest jakiś ślad, no niestety nie było.
Bo jeżeli badamy, odkrywa białe plamy w tej całej historii, a białą plamą dla mnie jest tło całego tego zdarzenia. Tło, które jest istotne. Zawsze to jest istotne. To nie jest tak, że porwą na przykład panią, pani zniknie i nikt nie będzie się pytał o nic, tylko zapytają o, o pani kolegę, partnera, czy też męża yy, i tak dalej. A nie będą się interesowali szerszym kręgiem pani znajomych, rodziny, tego, co się działo, co się działo w pani w życiu, jakie sytuacje, zdarzenia miały miejsce. Tutaj, tutaj jakby ograniczono się do kilku osób. Do kilka osób przesłuchano wiele razy, mamę, ojczyma. Natomiast nie przesłuchano innych osób z kręgu rodziny Iwony. Ja nie będę ich wszystkich wymieniał, niektórych w ogóle nie przesłuchano, co jest dziwne. Ojca biologicznego nigdy nie przesłuchano. Ja nie mówię, że ci ludzie coś zrobili, ale ci ludzie mogli mieć wiedzę na temat Iwony, tego, co się działo w jej życiu w tamtym czasie, czy z kimś miała jakiś konflikt, czy z czegoś się żaliła. A wiadomo na przykład, że yy, no opowiadała sobie coś babci, ta babcia też nie była przesłuchana. Że opowiadała babci o jakichś swoich problemach, że ona jakieś problemy miała, że powiedziała do babci, że przyjdzie za tydzień i jej powie, co się dzieje. No coś tam się działo w jej życiu. Myślę, że bardzo dużo o tym, co się działo w życiu Iwony, wiedziała jej siostra Marta, jedna z kilku sióstr, bo o tym też większość ludzi nie wie, że to nie była jedyna siostra Iwony. Nie mówię o tych pozostałych, też nie przesłuchano. Ale Marta miała bardzo dobry kontakt w tym czasie, bo pomagała Iwonie uczyć się do matury. Wiadomo, jak są siostry, długo są ze sobą, opowiadają sobie różne rzeczy. Ja tak myślę, na pewno tak było.
Żądałem sobie wstępnych informacji o tym zdarzeniu i Wydział Poszukiwań Celowych takie informacje wstępne mi przekazał.
Sobie później jest wywiad z Markiem Siewertem. Ten wywiad jest też w książce. Markiem Siewertem, który był analitykiem Komendy Głównej, większość z Państwa wie, kto to jest.
Ciekawe. Fakt faktem jest to, że na ścieżce równoległej do morza Iwonie się stać nic nie mogło.
Nic, nic, bo było za dużo ludzi. Za duży ruch był.
Mało tego. Każdy myśli, że w tych ścieżkach, które idą prostopadle do morza wzdłuż od Parku Reagana, też się mogło im nic nie stać. Tam też dużo ludzi chodziło. Przecież te ludzie, tych, tych ludzi widać na kamerach.
Widać.
Oni spacerują sami, ktoś uprawia jogging, gdzieś tam się snuje, wraca przecież, no, no tam jest mnóstwo ludzi.
Tak, na rowerach, tak, wybiega, no. No. Jed... No.
Jak sobie można wyobrazić napad, zabójstwo dziewczyny?
Ja...
Nie wiem, no chyba, chyba, że się nie broniła, że nie krzyczała, no nie wiem, no że zero śladu.
Nie, nie. Nie mogę...
Ona wsiadła do samochodu i pojechała z kimś i to jest, i to tak się wydaje.
Obcy tego nie zrobił. To jest pewne. To jest pewne, ja też tak uważam. Wsiadła ze znajomym.
Do tego, co ja cały czas wszystkim mówię.
No.
Ludzie, jeżeli ułożycie sobie pie-, pięć wersji najbardziej prawdopodobnych i z tych pięciu wersji będziecie eliminować podwersje i zamykać te wersje, to przyjdzie kiedyś taki piękny dzień, kiedy zostawiam wam jedna.
No.
I to będzie ta.
Tak.
Tylko jeżeli, jeżeli Gdańsk prowadzi sprawę w sposób bardzo chaotyczny, w chaosie i tu trochę dziubnie, i tu trochę dziubnie, i tu, i, i wszystkie sroki łapie za jedno, wszystkie sroki łapie za ogon i, i nic z tego nie ma, no to, to tak będzie dalej, no.
Dokładnie. No.
Trzeba ustalić konkretnie, za zabójstwem Iwony Wieczorek może stać ten, ten i ten, bo, i napisać bo, dalej.
Ale to... Ten, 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 ten i sprawdzamy. Bo to, to...
Matka, rodzina najbliższa, bo, nie wiem, pan z ręcznikiem, bo, tak, ten i, i lecie z tym koksem.
Bo. Tak. No. No.
Lecie, podzielić i wtedy mamy pięć wersji i pięciu ludzi, czy, czy dziesięciu nawet.
I to ma pan... Aha.
No.
No ale żaden dowód, żaden...
No ale tak jak mówię, ludzie, stwórzcie grupę operacyjno-rozpoznawczą, operacyjno-dochodzeniową śledczą. Podzielcie, stworzyć najbardziej prawdopodobne wersje śledcze, eliminować je, opracowywać, spotykać się, robić odprawy, omawiać, zakończyć tę sprawę, zapomnieć i zabrać się za inną.
Mhm. Za, za kolejny. No właśnie.
Koniec, bo to jeszcze będzie trwało i trwało. A teraz tak jak mówię, no wtedy, wtedy ci ludzie mieli po dwadzieścia lat, teraz mają zaraz po trzydzieści i oni mają już rodziny, takie...
Może się nigdy... Ma pan rację. Właśnie.
Rozmawiać z tymi ludźmi.
No, dokładnie.
No nie można zostawić, ale, ale to nie można zostawić czegoś takiego, że pani Kasiu, pani wtedy była, szła, no szła, no i co wtedy się wydarzyło?
Jak pan mówił, zawsze jest to słabe ogniwo, które, które pęknie.
Ja nie pamiętam. Ja już, wie pan, ja już nie pamiętam. Na tym protokół przesłuchania zakończono.
Zadania zakończono, no tak.
To ludzie.
No tak.
Analityk Marek Siewert dostał polecenie ode mnie zainteresowania się tą sprawą. Ma pojechać do Gdańska, zobaczyć przysłowiowo, co w trawie piszczy.
I on analizował te akta i myślę, że gdyby Marek Siewert został przy tym śledztwie wtedy, żeby, gdyby go nie odsunięto z jakichś błahych powodów, no wyjaśnię z jakich, bo to się zmienia czapa w policji na górze i wszyscy wylatują, nie? Bo przychodzi, przyszedł facet z Kielc, wszyscy inni wylatują, przyjeżdżają Kielce, tak? Do, do komendy głównej i, i jest przemagowanie. To nie jest tak, że, że ktoś za tym stoi, jakiś bardzo mocny, bardzo mocny człowiek, polityk czy ktoś i, i, tam, i tam tym, tym manipuluje tym śledztwem. Nie, to, to dlaczego tak się dzieje, to jeszcze powiem. Natomiast gdyby Marek Siewert, gdyby mu pozwolono, to dokończyć tą sprawę.
Analityk w policji zajmuje się sprawami szczególnie zawiłymi, z którymi prowadzący sprawę wyznaczony policjant nie potrafi sobie poradzić, mówiąc tak ogólnie.
Gdyby ci policjanci z Gdańska jeszcze słuchali tych jego wskazówek, bo to jest tak, przyjeżdża facet z komendy głównej, no do Gdańska i, i wszyscy tam...
Czy w śledztwie dotyczącym zaginięcia Iwony Wieczorek doszło do poważnego niedopatrzenia?
Tak, tutaj jest ostatni monitoring, który zarejestrował Iwonę o godzinie czwartej dwanaście.
Dziewiętnastoletnia Iwona Wieczorek po kłótni ze znajomymi.
Mama dziewiętnastoletniej Iwony, która zaginęła.
Apeluje do potencjalnego zabójcy.
Roku widziana była po raz ostatni. Szła tą alejką, którą widzą Państwo za moimi plecami.
Wieczorek, żywot.
Iwony Wieczorek.
Iwony Wieczorek.
Przełom w sprawie Iwony Wieczorek.
Dramat matki.
Co się stało?
Iwona Wieczorek.
Kamera nagrała go
Zaginięciu Iwony.
Iwona Wieczorek.
Wyjaśnienia sprawy.
Bawiła się.
Teorie.
No to chyba nie był dobry pomysł tu przychodzić, bo zaraz kur...
Kamera monitoringu.
Iwony Wieczorek.
Nastąpił przełom.
Iwony Wieczorek.
Ze znajomymi
policjanci.
Iwona Wieczorek po
Paweł P.
Bardzo wiarygodny.
Iwona pokłóciła
tajemniczego zaginięcia. Ze znajomymi Iwony.
O czwartej dwanaście.
Zwroty akcji są.
Ze znajomi zaginionej.
Poszukiwania
O sprawie Iwony Wieczorek mówiła cała Polska. Miliony Polaków z zapartym tchem śledziły kolejne doniesienia na temat jej zaginięcia. Dziś Iwona wciąż jest jak duch, który w biały dzień w środku miasta rozpływa się jak we mgle.